Hej, cześć, siemanko, ja się nazywam Pater, jak widzicie tutaj przede mną leży paczka, więc ją sobie rozpakujemy i zobaczymy, co jest w środku. Tradycyjnie zapytajcie, co mamy w środku, czy coś. Nie chcę rżnąć kontentu, ale tak to powinno się nazywać. Uuu, poszło! Musimy tutaj sobie napocząć naszym ulubionym sprzętem, najlepszym sprzętem ever. I ukazuje nam się kolejna folia bąbelkowa, więc zobaczymy, co mamy w środku. I czy to jest jedna, czy dwie? Jedna, niestety tylko jedna. Ups. Wyleciały dobroci, wyleciały dobroci. Wygrywa to. Jest naklejka. No to nic. Jeszcze przyjdzie jeden szajs. Chyba. Odpakujemy sobie, zobaczymy, co mamy w środku i jak to wygląda i jak to się prezentuje. Tak, przyjdzie jeszcze jeden szajs. Szkoda, że nie w jednej paczce, no ale czego się nie robi dla was, będziemy robić kolejny unboxing. Szkoda. Życie. Mamy tutaj Deadrising 2 Off The Record od Capcomu. Jest to gra Capcomowa. Deadrising jest to gra ekskluzywna teraz na Xboxa. Wcześniej tego nie było ekskluzywności, przez co wychodziła wszędzie. Nie wiem, czy na PC to wychodziło, ale wiem, że wychodziło na PlayStation 3, na Xboxa 360 i generalnie jest to gra taka dosyć przeciętna, jak moje opakowanie od tej gry. Dosyć takie przeciętne, ale taka niby gazetka, coś w tym stylu. Zobaczmy, co mamy w środku. Minus, nie mamy książeczki. Mamy samą płytkę w stanie ok. Deadrising jest to dosyć przeciętna gra. No, zombiaki klasyczne, strzelamy, zabijamy zombiaków i tutaj musimy pozbyć się jak największej ilości zombiaków. To nie jest gra dla każdego. Nie każdemu może się ta gra spodobać, no ale jest tania, bo tylko 10 zł, więc warto jest sobie taką grę zakupić. Jeżeli chodzi o takowe gry, no to warto jest mieć w swojej kolekcji. To by było na tyle, bo nie wiem, co się bardziej rozwiązywać na temat tej gry. Co dalej tutaj mówić. Myślałem, że przyjdą dwie od razu, no niestety będziemy musieli czekać. Na temat tej drugiej miałem więcej do powiedzenia, no ale niestety tak widocznie wyszło, że jak zwykle wysyłać będą 50 razy gry.
Zamiast to spakować do jednego i wszystko wysłać z jednego. No ale cóż, tak wygląda unboxing gry Deadrising 2 Off The Record na konsolę PlayStation 3. Ja sobie zobaczę, jak ta gra wygląda, a Was zapraszam do zostawienia łapki w górę, subika i dzwoneczka. Zapraszam Was na live'y, jeżeli się takowe pojawią. Patrzcie linki w opisie materiału do ideashirt i CupSell i widzimy się w kolejnym unboxingu. To by było na tyle. Hejos, papa, adios, muchachos, buziaczki, papa! Pa!